Żółto-czerwoni wracają do treningów i ligowych zmagań po przerwie na reprezentację. Wraca też JagaTV z nowym cyklem Postaw na swoich, gdzie wspólnie z naszym partnerem Totolotkiem będziemy przyglądać się poszczególnym meczom Jagi nie tylko w lidze, ale również w pucharach. Zobaczmy na początek, co słychać w naszej drużynie.
Najważniejszy zespół, który solidnie się przygotował. Ważne, że wszyscy zawodnicy, którzy gdzieś tam po kadrach byli, są zdrowi i, i gotowi do tego, żeby grać.
Przed meczem ze Śląskiem pod lupę weźmiemy bramki oraz żółte kartki. Zacznijmy od indywidualnych upomnień, których zdaniem ekspertów z Totolotka więcej po najbliższym meczu będzie miała Jaga. Czy aby na pewno?
Najczęściej faulującym zawodnikiem nie jestem, ale e, bardzo często zdarza mi się w meczach e, faulować. No po każdej sytuacji staram się podchodzić do zawodnika, przeprosić go i dzięki temu chyba nie dostaję tych żółtych kartek.
W ostatnim czasie to zawodnicy W K S-u częściej byli karani kartkami. W trzech ostatnich spotkaniach wrocławianie obejrzeli siedem żółtych kartoników, a Jagiellończycy tylko cztery, z czego ostatni mecz z Legią rozegrali na czysto, bez kartek.
Wiadomo, że teraz y, mieliśmy dwa ciężkie mecze, tak, w których zremisowaliśmy. Wiadomo, że teraz trzeba, dobrze by było, żebyśmy zdobyli trzy punkty, bo wiadomo, co się dzieje w, ta- dzieje w tabeli, jaki jest ścisk. E, wiadomo, że taka przerwa, że taka przerwa na kadrę to, to zależy, no, na jednych wpływa dobrze, na drugich gorzej, ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Chłopacy ci, co byli na kadrze, szybko się zregenerują i, i pomimo tego, że nie trenowaliśmy normalnie wszyscy, zwyciężymy.
Żółto-czerwoni są trzecią najczęściej strzelającą drużyną w obecnym sezonie, dwanaście trafień, tyle co liderujący Piast Gliwice i o trzy mniej niż Legia Warszawa.
JagaTV.
W siedmiu dotychczasowych spotkaniach nasi piłkarze tylko trzykrotnie pokonywali bramkarzy rywali w obu połowach meczu. Co zrobić, żeby mimo zmęczenia zgrupowaniami swoich reprezentacji jeszcze bardziej poprawić nasz bilans?
Czy, czy kadrowicze wrócą zmęczeni, czy nie, to, to już y, <laughs> mamy wyjść i, i, i zapieprzać i wygrać mecz, a, a jak będzie, czy, czy ta kadra po, pomogła tutaj nam, czy mogliśmy więcej ci zawodnicy, którzy nie pojechali, potrenować i, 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 i indywidualnie, e, to zobaczymy, czas pokaże. Mam nadzieję, że tak jak mówię, mecz ze Śląskiem cztery razy przywieźliśmy punkty, obyśmy tą serię ciągnęli i piąty raz przywieźli trzy punkty do Białegostoku. Tak jak jeszcze raz powtórzę, nas w każdym meczu tylko i wyłącznie interesują trzy punkty.
W meczach z udziałem Śląska i Jagi padały dotychczas czterdzieści trzy bramki, co daje średnią powyżej trzech goli na mecz. Nie dziwi więc, dlaczego zdaniem Totolotka bardziej prawdopodobne są trzy niż dwa trafienia ze strony obu ekip. Tym bardziej, że skuteczność dopisuje na treningach.
Piłka zmierza do sieci i, i mówię, gdzieś to ten potencjał jest. Mam nadzieję, że, że gdzieś, gdzieś to się może rozgrywa w naszych głowach. O, oby nie, mam nadzieję, że, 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 że będą te bramki i, i, i zawodnicy, którzy będą na boisku ofensywni, będą strzelać bramki. I, i, i tak byśmy sobie tego życzyli.
Jakim wynikiem waszym zdaniem zakończy się mecz we Wrocławiu? Swoje typy możecie zamieszczać w naszej wspólnej zabawie na naszym fanpage'u na Facebooku, gdzie znajdziecie specjalną aplikację Typer. Zapraszamy do zabawy. Powodzenia!